Hejo, ostatnio zalewaliście mnie wręcz pytaniami o mojego koka, więc uznałam, że nagram dla Was taki krótki tutorial i pokażę Wam, jak go robię. Zapraszam do oglądania. Zanim zacznę, chcę Wam powiedzieć, żebyście nie spodziewali się nie wiadomo czego, ponieważ jest to taka szybka fryzura, praktycznie kilkuminutowa, którą robię wtedy, kiedy moje włosy już nie wyglądają. Ja nie jestem fanką reanimacji, jestem zbyt leniwa na reanimację włosów, więc jeśli widzę, że moje włosy nie nadają się do pokazania ich ludziom, to po prostu wolę je związać w kucyka, w koka i tak dalej. Dlatego taka fryzura pojawia się u mnie zazwyczaj w dzień na przykład trzeci. Dzisiaj mam dzień trzeci albo czwarty. Chyba trzeci, tak mi się wydaje, ale wczoraj też robiłam sobie kucyka w ciągu dnia, więc moje włosy po prostu już nie są takie świeże, już się tak ładnie nie kręcą, dlatego też postanowiłam, że nagram akurat przy okazji dla Was tutorial tej mojej szybkiej fryzury. Będziemy oczywiście potrzebować gumki do włosów. Jeśli chodzi o takie akcesoria do włosów, to ja zazwyczaj korzystam z takich kupionych w Pepco. Ja zazwyczaj właśnie kupuję wszystko w Pepco, czy gumki, czy takie spinki, żabki duże, czy mniejsze do włosów, czy na przykład wsuwki, wszystko kupuję zawsze w Pepco, tam jest tanio, jest tego dużo, jest spory wybór i właśnie mają tam fajne gumki, które nie mają żadnych takich połączeń metalowych, więc zawsze tam się w nie zaopatruję. I właśnie użyję Ci takiej małej gumeczki. Ona jest naprawdę tycia, wygląda jak dla dziecka wręcz, ale jest fajna, ponieważ ona bardzo mocno trzyma. Są też większe gumki w Pepco właśnie z takiego rodzaju, ale one się szybciej rozciągają, a ta jest naprawdę fajna, jest wytrzymała i naprawdę bardzo ją lubię. Mam też ją w innych wersjach kolorystycznych, chyba jeszcze mam czarną. Oczywiście jeszcze wsuweczki. Niektóre są z Pepco, a niektóre są pozostałością po mojej fryzurze studniówkowej, ponieważ wtedy czesałam się u fryzjera, u mojej cioci fryzjerki i przy okazji właśnie wplatałam ich <laughs> we włosy wsuwki i one mi zostały teraz, więc z nich korzystam. Jeśli chodzi o wsuwki z Pepco, to ja je bardzo lubię, ponieważ one nie są strasznie mocne, one nie są strasznie ciasne i mam wrażenie, że dzięki temu włosy się aż tak nie niszczą, ponieważ mam tutaj właśnie przykład takiej wsówki fryzjerskiej, z której korzystała moja ciocia fryzjerka i ona jest naprawdę bardzo ciasna, naprawdę bardzo ciasna, więc jeśli ją na przykład ściągam, to czuję, że włosy są ciągnięte i nie jest to nic przyjemnego, po prostu dla mnie psychicznie to już nie jest przyjemne, co dopiero dla moich włosów, tak? <laughs> A jeśli chodzi o takie wsuwki z Pepco, to one są naprawdę delikatne, szybko się otwierają, szybko się zamykają, więc są bardzo bardziej przyjazne na pewno włosom niż takie ciaśniejsze. Także już bez większych gadanin przechodzimy do fryzury. Nakładam gumkę na dłoń, na nadgarstek i na początku zacznę jeszcze od serum silikonowego, ponieważ nie wspomniałam Wam na początku, że będę go potrzebować, ale lubię dać serum silikonowe przed robieniem fryzury, ponieważ wtedy włosy są bardziej wygładzone, te końcówki są ładniejsze, nie są aż takie sianowate. A tak czy siak takie sianowate będą, no bo to jest któryś tam dzień z kolei, więc to nie jest takie ładne, dlatego postanowiłam, że pokażę Wam od razu moje nowe serum silikonowe, którego używam od kilku miesięcy właściwie, ale tak raz na jakiś czas, ponieważ generalnie bardziej lubię serum od Insight, ale to też mi się świetnie sprawdza. To jest Umberto Giannini No More Frizz. Dostałam je w paczce PR-owej.
Także biorę kroplę, w ogóle ta pompka bardzo dużo daje produktu naraz, więc patrzcie, strasznie tego dużo idzie. Biorę taką wielką kroplę, zaczynam od włosów nad karkiem, a później przechodzę do końcówek. No dobra, włosy są pokryte serum silikonowym, więc teraz sobie robię jeszcze taką trochę większą objętość, trochę macham tymi włosami przy nasadzie, żeby się nieco odbiły, żeby miały właśnie taką, powiedzmy, bardziej lwią grzywę, a nie takie <laughs> ulizanie, bo wtedy ten kok wyjdzie taki ładniejszy i od razu zastrzegam sobie, <laughs> że nie będę robiła koka ulizanego, ponieważ ja nie lubię się w takiej fryzurze, bardzo nie lubię, kiedy mam włosy ciasno spięte. Wolę, kiedy coś tutaj się jednak dzieje, kiedy jest taki nieład, dlatego też zawsze wyciągam sobie jakieś tam baby hairy i tak dalej. Moja fryzura zawsze jest taka bardziej roztrzepana, jeśli chodzi o takie spięte fryzury. Dlatego ostrzegam, że to nie będzie taki mocno spięty kok, taki wygodzony, tylko taki po prostu miszmasz, taki artystyczny nieład. No i tak, robię sobie taką trochę większą objętość. Trochę Was od siebie oddaliłam, żebyście wszystko na pewno zobaczyli. Biorę włosy do dołu i zbieram włosy na takiej wysokości, na jakiej chciałabym mieć koka. Jest to takie miejsce nie za wysokie, nie za niskie, myślę, że takie idealne wręcz dla mnie, dla mojej urody, <laughs> dla mojej twarzy. Więc teraz co robię? Uwaga, skupcie się, bo to jest bardzo ważna rzecz, to jest już kwintesencja tego filmu praktycznie. To co robię, to kiedy trzymam włosy jak w kucyku, biorę gumkę, przekładam tak mniej więcej do połowy, robię ósemeczkę z tej gumki i przeciągam drugi raz. I powstaje mi mniej więcej coś takiego. Zaraz Wam się przybliżę i jeszcze bardziej to Wam pokażę. Powstaje mi coś takiego, to nie jest piękne, nie przerażajcie się. I teraz przechodzimy do wyciągania włosów. I robię to naprawdę na oko. <laughs> Robię to intuicyjnie i wyciągam po prostu włosy, żeby było ich więcej optycznie, żeby to wszystko było takie bardziej luźne, żeby nie było takie spięte mocno. I bawię się tym po prostu. I wy też się tym bawcie, bo to nie jest jakaś fryzura na galę i tak dalej, tylko to jest po prostu fryzura na co dzień, a ja naprawdę lubię taki artystyczny nieład. Oczywiście przy wyciąganiu tych włosów z koka poprawiam też tutaj włosy naokoło twarzy, żeby były też luźniej, bo nie lubię naprawdę takiego mocnego spięcia włosów. No i dobra, na ten moment tak to się prezentuje. Teraz jeszcze będę wyciągać sobie te baby hairy wszystkie, czyli sobie tutaj trochę macham na przedzie, żeby one wszystkie wyszły.
I teraz przechodzę do użycia wsuwek. Robię to dlatego, żeby ten kok mi nie latał, bo teraz jest jeszcze taki trochę niestabilny, więc on się jeszcze trochę giba. <laughs> Więc teraz przechodzę do wsuwek i przepinam w tego koka z przodu i z tyłu. A, i pamiętajcie, żeby nigdy nie robić tego w ten sposób, czyli nie wkładamy wsuwki z ząbkami na górze, tylko robimy to odwrotnie, w ten sposób, czyli kiedy wkładam wsówkę we włosy, to robię to od tej strony. Teraz jeszcze z przodu podpinam. I teraz ten kok powinien być bardziej stabilny, już się tak nie rusza, <laughs> więc mogę sobie na spokojnie w takiej fryzurze skakać, biegać, tańczyć i nic się mi nie powinno zepsuć. Tutaj oczywiście pojawiają się jakieś takie pojedyncze włoski i mi to naprawdę jak najbardziej odpowiada. Lubię, kiedy takie loczki też wystają mi z tej fryzury, więc wszystko jak najbardziej jest w porządku. No i co? Myślę, że <laughs> będziemy powoli kończyć. Tak jak wcześniej Wam powiedziałam, to nie jest jakaś skomplikowana fryzura. To jest fryzura, którą robię w ciągu 2 minut, 3 minut maksymalnie na co dzień, także jest to taka moja szybka opcja, kiedy wiem, że moje włosy po prostu nie wyglądają. No i to już właściwie wszystko. Tak właśnie wygląda moja druga głowa, czyli mój wielki kok. Dajcie znać, jak Wy robicie swoje koki, czy robicie je na przykład na początku z kucyka, czy może podobnie do mnie. Koniecznie mi o tym napiszcie. Zapraszam Was na mojego Instagrama oraz Facebooka Zakręcovnia, na grupę Zapuszczaj z Zakręcovnią na Facebooku oraz na grupę Curly Girls Polska. Napiszcie mi koniecznie, co sądzicie o tym filmie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, życzę Wam pięknego dnia, słonecznego, pięknej pogody. Na razie, pa pa!